Jesteśmy w Żywcu. Dzisiaj mamy trzydziesty...
Kwiecień dwa tysiące.
Jaki kwiecień?
A jaki dzisiaj jest miesiąc?
Czerwiec. Yy, czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a tu wjeżdża pociąg Regio ze stacji Kraków Główny do stacji Żywiec.
Dzisiaj jest trzydziesty dwa tysiące. Myśleliśmy, że będzie to super kibel, ale niestety nie.
Nie, spocik.
Jest zwykły, malowany spot.
Spocik. Nie, nie malowany. Akurat tym razem nie malowany. No i fajnie. Ale nowy! Jakiś nowy to jest. E N pięćdziesiąt siedem dwanaście pięćdziesiąt jeden. Kiedy on miał rewizję? Jeszcze pociąg Sprinter Ornak ze stacji Poronin do stacji Katowice. N siedemdziesiąt sześć zero zero sześć. Ten z dwoma toaletami. Jedzie tutaj pociąg podkarpacki. Yy, nie wiemy jaki numer, ale wiem, że niestety przejedzie bez zatrzymania.
Przynajmniej tak pani mówiła.
A nie, a ma czerwone. Aha.
Jest to przejazd testowy.
Aha, ach fajnie.
Pewnie się tu podkula.
Ma czerwone, świetnie.
Oj, myśleliśmy, że podjedzie.
trzydzieści jeden W E B zero zero jeden, jak dobrze widzę. Więc idziemy podejść. No i, i tutaj mamy impulsa świeży po przeglądzie, bo tu widać jeszcze obklejone wszystko.
No, albo podpiął się, czyli będzie wracał.
A nie, jednak ten. Jednak yy, po, yy, wyprodukowany od razu, bo rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci.
No tak, skład nas trochę zaskoczył, bo miał jechać yy, bez zatrzymania. <laughs> Okazuje się, że nie. I prawdopodobnie po zmianie pantografu domyślamy się, że powinien wracać. Jest na tylnym. Tu w środku widać jeszcze, że są folie na oparciach, więc to taka nowa sztuka.
Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty.
Tak, tutaj zobaczcie nawet. O, jest tabliczka znamionowa. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty trzeci. No, także taka nowa sztuka.
To jest jeszcze zero zero jeden. Pierwsza.
Także możliwe, że jest to ten sam tabor, który będzie jeździł w kolejach śląskich. No, nagraj odjazd.
A tam jeszcze odjeżdża Regio do Suchej. Musieli go minutkę później puścić, bo by przeciął linię przejazdu Ornaka. No i niestety nie doczekaliśmy się ten odjazdu Impulsa z powrotem.
Tak, no wiemy, że miał skróconą trasę, bo miał jechać do Zwardonia.
No.
No i teraz tutaj jest oczekiwanie na zgodę na wyjazd.
E, a my pozdrawiamy pana maszynistę e, i mówimy do widzenia, do zobaczenia i do usłyszenia.
I całą obsługę tego składu i życzymy spokojnej pracy.
Również. A widzimy się jutro w Skierniewicach.